Cześć, ta sałatka z makaronem orzo, szynką i innymi fajnymi dodatkami to świetna propozycja na każdą okazję. Sprawdzi się zarówno na rodzinnych spotkaniach, jak i podczas imprez ze znajomymi. Odetnij końcówki ogórka, pokrój go wzdłuż na ćwiartki, a następnie w małe kawałki. Przełóż ogórka do miski, posyp solą i wymieszaj. Odstaw na piętnaście minut, po czym odcedź go na sitku, aby usunąć nadmiar wody. A w międzyczasie ugotuj makaron orzo według instrukcji na opakowaniu, najlepiej al dente. Po ugotowaniu odcedź makaron na sitku. Do miski przełóż ogórek, odsączoną z zalewy kukurydzę, pokrojoną na małe kawałki szynkę, pokrojone ugotowane jajka na twardo, starty ser oraz ugotowany i przestudzony makaron. Dodaj też posiekany koperek lub jeśli wolisz, to natkę pietruszki. W miseczce wymieszaj ze sobą majonez, jogurt grecki, musztardę, sok z cytryny lub ocet jabłkowy i pieprz. Polej sosem sałatkę i dobrze przemieszaj. No i oczywiście posmakuj i w razie potrzeby dopraw solą, pieprzem lub dodaj więcej majonezu lub jogurtu. A cały ten przepis znajdziesz też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Życzę smacznego i udanego, błogosławionego dnia.